A, znowu to samo. Nie, nie chcę. Się z kamerką. No dziękuję. Dobra. W sumie sam nie wiem, dlaczego nagrywam ten odcinek. Ale dlaczego by nie? Jeśli słyszy... O! 8. Ok. A propos tego... No wiecie co. Dźwięku, który jest za mną, to sobie włączyłem Terrarię przed chwilą. A, nie ma. Nie wierzycie mi, to wam pokażę może później. Zimno mi i sikać mi się chce, zaraz wracam. A jeśli chcecie, żebym nagrał odcinek z na przykład, nie wiem, z Terrarii, tak 4-5 odcinków, ale to na PS-ie, nie na telefonie, na PS-ie mam dopiero ten, to zrobione. Creative. Nagram wam, oczywiście, że nagram wam odcinek z Terrarii na PS-ie, co nie? Tylko obiecajcie mi jedną rzecz, że pod tym odcinkiem będą 4 łapki w górę. A nagram odcinek... Nie, czekaj. No 4 łapki w górę, to nagram odcinek oczywiście. Kontynuuj. Jezu, przestań. O Jezu, krew! Ale dlaczego niebieska? A, dobrze. Options, Effects, Blood Colors. Ja ciekawe, jak to będzie wyglądać z bossem jakimś.
Są demo. Krew! Ale jej dużo jest całkiem. A no weź nie pal. Wiem, że jesteś diabłem, ale co to mnie to nie obchodzi. Ale weź nie pal całego świata. Można mieć naprawdę dużego pecha. Chodź. Nawet nasz miecz jest w krwi. Ale fajnie. Chwila. Najlepsze strzała to diamont. Mhm. I najlepszy łuk to kusza. Ale wiecie co? O, jest. Nie, nie będę tak. Nie ma już mojej dobroci z wami. Koniec. Chodźcie za mną. Ej, no wiecie co? Żeby nawet najlepsze strzały... Nie, czekajcie. Bo wy stąd już nie wyjdziecie. Aha. I postaram się, żeby wszyscy tu byli. Nie, czekajcie, bo ja zbyt dobry jestem na nich. Za dużo mają miejsc. <gasps> Wiem. Nie, nie uciekajcie tylko. He, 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 he. Dobrze. Oni uciekają. He, he, he.
Dobra. Wszyscy to wszyscy. Jak się... Wszyscy. To wszyscy! Dobra, ciebie to mogę zabić. Jeśli nie wrócisz posłusznie sam, to cię zabiję. Ciekawi was, dlaczego ta muzyka cały czas gra? Pokażę wam. Mogę nawet teraz wam pokazać. Pewnie ją nie słyszycie, ale i tak wam pokażę. Nie, dobra. Pokażę wam. PS odpalamy. Dobra, teraz strasznie głośno zaczęło grać. Ech, cofnąć się muszę trochę. Hop. Terraria. I gituwa się maduwa. Wyłącz. No. Każdy demon by chciał mnie. O, dobra, jeden pokonany. Teraz trzech zostało. Dobra. Dwóch zostało. I... Dobra. Dobra. Czekaj, a ja... Nie, nie. Palicie mi ogródek, wiecie. Palicie mi chatę! O nie, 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 nie. Chodź. No chodź, no chodź. Tu jestem. Tu. No tu jestem. Tu jestem. Tu, tu, pod tobą, tu. No, no, teraz to daję popalić mi. No wreszcie i. O nie. Mhm. Dobra.
Uciekinier. Zgładzić go. No co jest? No, no. A, dobra. Sio? Nie rozumiem czasem tego. No chodź. Albo cię czeka zagłada. Ma... Zagładę, rozumiem. Zagłada szybkiej śmierci. Dobra. Tadam! No i tak to wygląda w tej Polsce. Zniszczyli mi dom. Nie, dobra. Robimy tak. Hop, hop. To też do śmieci. Wypadł tam. Jakieś bloki by się przydały. No, i gituwa. No dobra.
Tak jak mówiłem, nie wiem, dlaczego nagrywam ten odcinek. A, przypomnę wam. Przypomnę, lol. Ten. Jeśli chcecie albo z Terrarii, albo z Minecrafta, ten, jakąś grę. Nie, nie, czekaj. Albo z Terrarii, albo z Minecrafta. Jeśli byście chcieli na PS-ie, bo ja na telefonie tego bym nie zrobił. Na PS-ie, to napiszcie w komentarzach i zostawcie 5 łapek w górę, to będzie jeden odcinek na przykład z Minecrafta na PS-ie, co nie? Postaram się to zrobić jak najszybciej. Dobra, ja was żegnam, cześć, papa. Pamiętajcie, 5 łapek w górę i będzie odcinek albo z Terrarii, albo z Minecrafta. I napiszcie w komentarzach, z czego na PS-ie byście chcieli. Okej, pa.